No muszę się zgodzić z Krzysztofem Stanowskim. Roman Giertych i pani redaktor Dorota Wysocka-Schnepf to jest ten duet, który zagwarantuje Koalicji Obywatelskiej sukces w wyborach samorządowych dwa tysiące dwudziestego siódmego. No posłuchajcie, jak oni są pewni tego, że wygrają. Znaczy oni, bo wiadomo, że Dorota Wysocka-Schnepf jest tak niezależna, że oczywiście będzie startowała niemalże razem z Romanem Giertychem i jego kolegami z partii przy następnych wyborach. No ale spójrzcie na to, naprawdę samo uwielbienie, poziom, pff, nawet nie wiem jaki.
Wymiar Sprawiedliwości może ich dopaść?
No bo o, o, PiS próbuje wywrzeć takie przeświadczenie, że te wszystkie rozliczenia skończą się za dwa lata. I śpiewają piosenki, i krzyczą, i kto będzie już, kogo wsadzą do więzienia i tak dalej. Koledzy z PiSu. Indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb mu ścieli. I nie mów hop, póki nie przeskoczysz. Mi się wydaje, że my jesteśmy na pełnej ścieżce i tak patrzę na tę sytuację polityczną, na słabnięcie Konfederacji lekkie. Jesteśmy na pełnej ścieżce, żeby wygrać następne wybory parlamentarne. Zawsze w środku kadencji jest pewnego rodzaju dołek, a u nas właściwie tego dołka w sondażach nie ma. W związku z czym jestem przekonany, że wybory wygramy i w związku z czym te ich wszystkie piosenki, przyśpiewki zupełnie nie robią na mnie żadnego wrażenia.